Nie każdy zdaje sobie sprawę, że Polanica-Zdrój to jedno z tych uzdrowisk, gdzie ludzie od stu lat przyjeżdżają po zdrowie i spokój. Serio, już w dziewiętnastym wieku kuracjusze pili tu wodę mineralną, wierząc, że działa lepiej niż niejedna apteka. A teraz wyobraź sobie, że masz tu własną bazę, Leśne Zacisze. To nie hotel, gdzie mijasz się z tłumem na korytarzu. To apartament dla czterech osób. Masz przestronny salon, sypialnię z dużym łóżkiem, kuchnię do własnych eksperymentów i łazienkę z nowoczesnym wykończeniem. A najlepsze? Wielkie okna, które wpuszczają światło, a za nimi widok na zielone, spokojne otoczenie, które od rana ustawia ci dobry nastrój. Po spacerze do parku zdrojowego albo rowerowej wycieczce wracasz i wskakujesz do jacuzzi e, albo do sauny, jeśli chcesz wygrzać kości. To miejsce dla par na weekend, rodzin na urlop i wszystkich, którzy chcą mieć ciszę lasu, ale i kawiarnię w zasięgu spaceru. Jeśli planujesz Polanicę, nie kombinuj za długo. Po prostu zapytaj o wolne terminy i zarezerwuj.